Dawno nie robiłem linorytów, bardzo dawno nie robiłem linorytów, ale nadeszła ta pora, żeby zrobić szybki linorycik. Chcę wam pokazać cały ten proces, przejdziemy przez to wszystko razem. Mam nadzieję, że ten luźny materiał wam się spodoba. Wzór, który dzisiaj sobie cykniemy, to ta maska. Szkic, który wykonałem 2 miesiące temu. W końcu doczeka się swojego linoryciku. Z rzeczy technicznych używać będę gumy od Speedballa. Ryć będę fajlami oraz ostrzałka od FlexCuta. Bardzo fajna. Próbną odbitkę zrobimy sobie wersafinką, tak samo finalną grafikę też odbijemy sobie wersafinką. Ta guma idealnie nadaje się do pieczątek, więc nie będę kombinować już żadnymi farbami do linorytu. Chociaż mam takie wodne, które bardzo łatwo byłoby umyć, ale po co, kiedy mogę zrobić łatwiej? Nie utrudniajmy sobie życia. Szkic wykonywać będę poską. On również bardzo fajnie się nadaje do rysowania po linoleum, czy po właśnie gumie pieczątkowej. Chociaż na gumie pieczątkowej ten szkic jest w stanie się skruszyć. Te markery są akrylowe, one nie są podatne na wyginania, one po prostu się kruszą. Ale ja właśnie to lubię, ponieważ mogę sobie wtedy gumę wyciochać, a mój szkic po prostu odpada, więc nie muszę czyścić matrycy. Grafikę odbijemy sobie za pomocą papieru do pieczenia, czyli jednej z gorszej rzeczy, którą mógłbym sobie wybrać do transferu szkicu na linoleum. Robię rzeczami, które znalazłem w chacie. Kalką aktualnie nie dysponuję. Będzie git. Chyba. Travelers jest dosyć grubym bydlem. Spróbuję to sobie jakoś przymocować klamerką. O. Ideolo. Teraz miękki ołówek, który jest tępy, jak ja. <laughs> Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się gównem. Nie jest to mój ulubiony etap podczas robienia linorytu. Ta technika też trochę uczy cierpliwości, której często mi brakuje. I na przykład mogę też nanieść jakieś popraweczki. Coś mi się tutaj nie podoba. Dlaczego tu jest jeden ten dynks, a tutaj są dwa?
Przy okazji, przy robieniu tej kalki upraszczam sobie cały wzór. No jest tutaj mnóstwo detali, nie? Jakbym chciał odwzorować każdą tutaj linię, to byłoby to na pewno bardzo ciężkie. Dać radę dałbym, bo mam takie dłutko, które dałoby z tym sobie bez problemu radę, ale przy takim formacie to byłby zbyt duży natłok, myślę, tych wszystkich linii, to nie wyglądałoby dobrze, nie byłoby to czytelne i przy okazji na pewno coś bym spieprzył. Nie do końca wiem, co się tutaj dzieje. Jakby nie mam już tego obrazka, na którym się wzorowałem. Może to i lepiej. Tak, troszeczkę pójdziemy na żywioł. Lubię takie zagwozdki. Chyba wsio. Tak to wygląda. Spoko. Spoko. O. Pyk. Guma leżała mi gdzieś w dupie przez kilka miesięcy, więc wygląda na mega sfatygowaną. Tutaj jakiś kurz, jakiś brud, ale nie ma to znaczenia. Mam to gdzieś. Wyciszę telefon. I jakoś teraz trzeba przyjanuszyć na przestrzeni. Denerwuje mnie to, jak ludzie szastają tą powierzchnią linoleum czy tych gum na prawo i lewo i zostawiają tyle tych odpadków i wyrzucają to do kosza. No srać mi się chce. Ja idę techniką januszostwa i staram się zrobić to jak najbardziej ekonomicznie i ergonomicznie. Na przykład w takim ułożeniu będzie najmniej odrzutów. No chyba że znajdziecie jakieś inne miejsce, wtedy możecie... Nie, wtedy mi nie mówcie, bo będzie mi smutno, że nie udało mi się aż tak bardzo przyjanuszyć. Pamiętajmy, żeby zostawić sobie marginesy, tak, żeby nie dojeżdżać grafiką wzorem do samej krawędzi linoleum. Stój. Teraz za pomocą jakiegoś twardego narzędzia musimy to odcisnąć, przekalkować. Może to być jak w moim przypadku kostka introligatorska, może to być zaoblona końcówka dłuta, linijka, łyżka, szczęka babci oraz wiele różnych rzeczy. Tutaj macie wolność wyboru konstytucyjną. Byleby tego nie przesunąć, nie? Bo później będzie ciężko wrzucić się znowu w to samo miejsce.
Dobra, jest. Pięknie. Widzieliście kiedyś coś takiego? Nie. Jeden mój tip. W takim setupie mamy trzy wersje tego samego rysunku. Mamy szkic matka, kalka i odkalkowany. Możemy zwrócić uwagę na to, że ten wzór jest w odbiciu lustrzanym. Może to nie jest najlepszy przykład, ponieważ maska sama w sobie jest symetryczna, ale jeżeli będę chciał patrzeć, co gdzie mam ryć, już jest pewien problem, ponieważ no to muszę wyryć tutaj. To często nie jest takie łatwe, jak na pierwszy rzut oka się wydaje, żeby móc to szybko tak ładnie przenieść. Dlatego w takich sytuacjach przydaje nam się ta kaleczka. Tą kaleczkę możemy sobie pod słońce czy pod inny strumień światła podłożyć i zobaczyć, jak to wygląda w odbiciu lustrzanym. Ja polecam zostawić sobie tą kalkę, albo jeżeli macie pracę nie w szkicowniku i nic z tyłu nie macie, to też możecie sobie tą kartkę podświetlić jakoś od spodu, czy to latarką, czy czymś. Ewentualnie możemy iść w nowoczesność, robimy fotkę, później edytujemy i obracamy po prostu lustrzanie i już nie musimy patrzeć pod słońce. No można i tak. Dlaczego by nie? Technologia. Ja jestem trochę zacofany, więc pewnie będę patrzeć na kalkę. Dlaczego? Nie wiem. I teraz, co z tym? To jest ołówek, który jest bardzo grubo nałożony na linoleum, na gumę i jego jesteśmy bardzo łatwo w stanie rozmazać. Wystarczy lekko przejechać i już to się rozmazuje. Niektórzy konserwują jakoś, pryskają lakierem, sykatywą, fiksatywą. O mój Boże, pogubiłem się w zeznaniach. Panie Boże, każdy orze jak może. Mi się nie chce, ponieważ to linoleum później trzeba wyczyścić, żeby nie zostało na nim ani grama lakieru. Mi się nie chce, mi się nie chce, więc ryję od dołu, trzymam tutaj za bok i wywalone. Można zrobić też inną rzecz, czyli na przykład zakleić sobie ten fragment, który nie robimy, który nie chcemy rozmazać, przykleić jakąś kartkę i ryć tylko po kawałeczku. Jeżeli ktoś chce, może. Do wyboru, do koloru, jak najbardziej. Kolejna faza robienia tego czegoś to tak zwane konturowanie. Tak jak mówiłem, poska. Poska jest naprawdę super, ponieważ zostawia bardzo fajny ślad. Gigantycznie ciemny. Gigantycznie ciemny, można i tak to powiedzieć, który bardzo szybko wysycha. Który jak wyschnie, to wysycha. Który jak wyschnie, to jest wyschnięty. Ja pierdolę. <laughs> To jest prowizorka. <laughs> Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A więc wygląda to w ten sposób. Moje korytko z dłutami. Będę używać takiego cieniasa. Niestety nie znam się na tych numeracjach, nie mam pojęcia. Na dłucie jest 11. Jakby kogoś to interesowało, chciałby sobie kupić takie jak ja mam. Wezmę jeszcze fałeczkę 15. I na wszelki wypadek może taką U dziewiąteczka. Ostrzyć ich nie będę, ponieważ robiłem to niedawno, po zakończeniu rycia, więc niestety tego nie zobaczycie. Jeżeli jesteście zainteresowani materiałem o ostrzeniu dłut, to napiszcie mi, może przeczytam. <laughs> No i co, no jakie zasady, tak? Trzymamy w ten sposób najlepiej, ryjemy od siebie, nie do siebie, nie w stronę palców, ponieważ no, kontakt dłuto-palec, ała. Nie chcemy do tego dopuścić, nie chcemy tutaj rozlewu krwi, nie chcemy dzwonić i tracić pieniędzy na długą i przyjemną rozmowę z 112. Też chciałbym zauważyć, że cieszmy się, że nie jesteśmy w Ameryce i służba zdrowia, jakakolwiek by nie była, jest w stanie teoretycznie opatrzyć nam paluszka bez konieczności brania kredytu. Ja wam zrobię z tego timelapse. No to, nie wiem, zaczynamy, tak? Po co drążyć temat?
Wyryłem już na tyle, że mogę zrobić sobie próbną odbitkę, żeby zobaczyć, w którą stronę mam pójść dalej z ryciem. Tutaj wam sprzedam pewnego tipa. Jeżeli wiem, że gdzieś tutaj mają być same białe fragmenty, nie wycinam ich w całości. Zostawiam tutaj mnóstwo takich fragmentów niepowycinanych, ponieważ te brudki bardzo fajnie nadają tą formę. To jest bardzo fajny smaczek w tych grafikach. Dopiero później stwierdzam, czy chcę je wywalić, czy nie, więc jakby zachowawczo podchodzę do tego wszystkiego i powolutku pozbywam się kolejnych fragmentów. Matryca strasznie się ubrudziła. Tak jak mówiłem, wszystko się rozmazało. Jest to najprawdopodobniej tylko ołówek, więc da radę to umyć, zetrzeć bez problemu. Wytnę sobie matrycę. Nie widzę sensu trzymania jej w tym całym kawałku. Pierwsza próbka. Zobaczmy, jak to wygląda. Nie jest źle, to na pewno. Tutaj na przykład te fragmenty, które w szkicu były kompletnie białe, no wiele ciekawiej wyglądają, jeżeli tutaj jest ślad tego dłuta, nie? Widać, że jest to białe, ale widać też, że jest ryte, więc jakby kompletny hit. Ja bym w ten sposób to zostawił. Na pewno oczy trzeba powyrównywać, bo tutaj się dzieje jakaś imba. Może jakiś jasny bliczek pod okiem, tak, żeby tutaj zakreślić jeszcze, podkreślić to obramowanie. Wyciszyłbym troszeczkę tutaj może te włosy. Dodał zęby to na pewno. I tutaj te jądra. Co z tymi jądrami nie wiem. Idzie w dobrym kierunku. Idzie w bardzo dobrym kierunku. Kiedy zrobiliśmy sobie pierwszą próbną odbitkę, możemy wziąć sobie korektor albo biały żelowy pisaczek. Ja nie mam chyba takiego pod ręką, a może mam, a może nie mam, nie mam go. No i co? No i jajco. Wystarczy rysować to, co chcemy wykreślić, albo sprawdzić, czy jakieś rozwiązanie się dobrze odnajdzie w tej grafice.
Na drugi raz to, co widzę, to na pewno wyrównanie tutaj tego guziczka. Troszeczkę wyrównać te jajca. Tutaj cały ten światłocień, ponieważ na tej linii jest jaśniej, tutaj jest ciemniej, tak troszeczkę to zaokrąglimy. Ułożyć troszeczkę nos, ponieważ tutaj ta linia jest troszeczkę za mocna, można byłoby ją lekko tutaj ściąć. I tak naprawdę to tyle. To na pewno trzeba będzie się tego pozbyć, bo tutaj za dużo się dzieje. Wracam do Was z gotową odbitką. Skończyliśmy ryć. Tak to wygląda. Grafika przeszła przez dwie próbne odbitki i chyba to już wystarczy, żeby zrobić finalną odbitkę. W jaki sposób ją zrobimy? Zrobimy ją oczywiście za pomocą wersafinki. Nie chce mi się babrać teraz z żadną farbą do linorytu. I użyję papieru od Speedballa. To jest bardzo ciekawy papier, bardzo cieniutki. Jego recenzję znajdziecie tutaj. Zapraszam serdecznie. Bardzo lubię ten papier. Mam nadzieję, że on lubi też mnie. Trochę się stresuję, bo nie wiem, czy wszystko jest tak, jak chciałem. Zobaczcie, jak idealnie ta farba przylega do tej gumy. Ślicznie to wygląda. Ojeju, już ubrudziłem, no. Jeju. Dobra, trudno. Dolna kartka posłuży mi jako referencja do ułożenia grafiki, czy jakby to nazwać, szablon do ułożenia grafiki na papierze. Teraz przykładam sobie dolną kartkę, róg w róg, drugi róg w róg i kładę to powolutku. Dociśniemy to sobie barenem, czyli dociskiem drukarskim, również od Speedballa. Bardzo go polecam, jest świetny. Zobaczcie, jak ten papier już chłonie to, nie? Widać, jak już przebija się na drugą stronę. Ja może wstanę, żeby mieć większą siłę docisku. Akurat tutaj nie trzeba takiej dużej siły, ze względu na to, że jest to po pierwsze cienki papier, po drugie guma, a nie twarde linoleum. Chyba wystarczy. Zobaczcie, że to naprawdę dużo siły nie wymagało, a grafika wyszła poruszona. <laughs> Syf się zrobił. Zobaczcie tutaj, te krawędzie nie są ostre. Muszę jeszcze raz. Problem tej techniki nakładania papieru na górę w tym przypadku jest taki, że ta farba się nie klei. Ona się nie przykleja do papieru i zabezpiecza też przed przesunięciem. No nie, to nie jest farba do linorytu, która ma swoją lepkość, więc lepiej jest tutaj położyć matrycę bezpośrednio na papierze. No trudno, trzeba uczyć się na błędach, więc zrobimy to teraz w inny sposób.
Papier i grafika. Pyk. No, teraz nam się nie przesunie papier. Docisk, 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 docisk. Ładnie. No, klasa, kurde! Ideolo. Tak wygląda linorycik. Oczywiście nie można zapomnieć o podpisaniu gnoja. Pierwsza rzecz, czyli numeracja grafik. Załóżmy, że ta edycja będzie mieć 30 odbitek. Pierwsza na 30. Podpis. Niektórzy z tyłu podpisują, ja podpisuję z przodu, u dołu. Tak to wygląda. Ja jestem całkiem zadowolony. Przede wszystkim jestem zadowolony z siebie, że udało mi się nagrać cały proces robienia tego, ponieważ miałem kilka podejść do tego typu materiału i za każdym razem na którymś etapie rycia odechciewało mi się nagrywać. Tutaj udało się to wszystko skończyć i będzie mi bardzo miło, jeżeli zalajkujecie, napiszecie komentarz czy zasubskrybujecie. To jest niewiele, ale dla mnie znaczy bardzo dużo, bardzo dużo motywacji i łatwiej się tworzy, <laughs> muszę powiedzieć, kolejne materiały tego typu bęc. Ostało nam się to wrzucić w jakąś rameczkę. Przy wkładaniu grafiki do paspartu mamy taką opcję, żeby sobie przechylić grafikę, jeżeli coś jest nierówno, możemy sobie to wszystko ładnie dokadrować. Przyciskam to sobie grafiką, która była w rameczce. To są chyba jakieś rameczki z Ikei, które są trochę dupne, bo tą akurat mogę powiesić tylko i wyłącznie w tę stronę, a nie w tę. Oczywiście da się to obejść i najprawdopodobniej to zrobię. Mogę wam również pokazać, w jaki sposób łatwo zmienić rotację takiej rameczki. Jak coś, to piszcie oczywiście. I tak prezentuje się oto skończona grafika. Mam nadzieję, że wam się podoba. Dajcie znać, co myślicie. I co? I gówno. <laughs> Śmieszne. I co? Kończymy materiał. Tak wygląda skończona grafika. To nie jest szczyt moich możliwości, ani szczyt grafiki, ale jak na taką malutką pierdółkę mi się podoba. Mam tendencję do przedłużania końcówek, więc tutaj będą filmy, które możecie sobie obejrzeć, jeżeli jeszcze nie widzieliście. I to tyle. <laughs> Elo, siemanko, cześć. Uuu. Polecam wam cukierki pudrowe. Cukierki pudrowe to jest hit kompletny, uwielbiam je. Są różowe, zielone, żółte. Ogólnie zielonych nigdy nie lubię, czy to są żelki, czy cokolwiek. Bo są jabłkowe, nienawidzę. Tragiczne. Ale białe landrynki, nie mam pojęcia do dzisiaj, jaki to jest smak. Są pyszne.